Witam serdecznie wszystkie zodiakalne ryby na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie noworoczne, które poprowadzi nas przez ten cały nadchodzący rok. Początek roku to taki moment ustawiania kierunku. Czas, w którym energia powoli odrywa się od tego, co było i zaczyna formować to, co będzie się rozwijać w tych kolejnych miesiącach. To dobry moment, aby spojrzeć na cały cykl nie punktowo, lecz w jego ciągłości. Dzisiejszy rozkład pozwoli nam zobaczyć, jak ten rok będzie się układał w czasie. Od energii wejścia, poprzez tematy tych pierwszych miesięcy, momenty zmiany dynamiki, no aż po z jakimi doświadczeniami ten rok będzie się tutaj domykał. Zobaczmy zatem, z jaką energią wejdziecie w ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Wow, koło fortuny. Co będzie głównym tematem? No, w tej pierwszej połowie cesarzowa nam wyszła. A jakie będą wyzwania, kochani, w tej pierwszej połówce? Co będzie punktem zwrotnym tego roku? Co tutaj odwróci, może odwrócić dynamikę całego roku? Jakie tematy będą się tutaj realizować w drugiej połowie roku? No i jakie wyzwania będziecie tutaj napotykać w drugiej jego części? Co będzie się rozwijać, dojrzewać tutaj przez cały ten rok, a tak w tle, kochani, tego może nie być początkowo widać, to może nie być oczywiste, ale to będzie tło waszego roku. Wow, dwójka mieczy. Czego ten rok was nauczy? Czego ten rok was nauczy? Czego chce was nauczyć? No i z jaką energią domkniecie ten rok? Z jaką energią wyjdziecie z tego dwa tysiące dwudziestego szóstego? A niezależnie od tego, czy ten początek roku przyniesie Wam więcej spokoju, czy więcej znaków zapytania, mam nadzieję, że ten rozkład pomoże spojrzeć Wam na te nadchodzące miesiące z taką większą świadomością i zrozumieniem całego procesu. Pamiętajcie, to są czytania ogólne, nie będą i nie muszą rezonować z wszystkimi. Zachęcam, zajrzyjcie do swojego znaku księżycowego, ascendentu. Często właśnie tam możecie znaleźć takie dopełnienie tego głównego przesłania. No i ponieważ to jest czytanie roczne, zachęcam, zajrzyjcie do niego, wróćcie do niego w połowie roku. Możecie wtedy zauważyć, jak wiele rzeczy właśnie rezonuje z Wami. No a teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki i zaczynajmy. Moi drodzy, Energia, z jaką wchodzicie, jest tak bardzo charakterystyczna. Od razu tutaj wprowadza takie poczucie, że coś się przestawia, no nawet jeśli do końca jeszcze nie wiadomo co. Koło fortuny jest kartą ruchu, kartą zmiany naszego rytmu, zmiany tutaj kolejności zdarzeń. To nie jest energia, w której wszystko jest zaplanowane i przewidywalne. Um, wiele z Was może wchodzić w ten rok z takim poczuciem, że grunt się tutaj lekko przesuwa, albo że coś zaczyna się dziać no, obok tego planu, który Wy tutaj macie. Nie wszystko po prostu będziecie czuć, yy, będzie logicznie poukładane dla niektórych z Was. Dla części rybek to może oznaczać bardzo konkretne zmiany zewnętrzne. To mogą być nowe etapy w Waszej pracy, jakieś nagłe decyzje, zmiany kierunku, sytuacje, które pojawiają się no, niespodziewanie i wymuszają na Was reakcję. Dla innych koło fortuny będzie taką energią bardziej wewnętrzną. To jest takie poczucie wewnątrz, że pewne cykle tutaj dobiegły końca, nawet jeżeli formalnie czegoś jeszcze nie zamknęliście. To jest taki moment, w którym intuicyjnie czujecie, że coś tutaj już nie działa tak, jak działało wcześniej. Ta karta często przynosi nam takie poczucie braku pełnej kontroli. I to jest bardzo ważny motyw wejścia w ten rok. Nie zaczynacie go z gotową mapą, tak? Zaczynacie raczej z taką otwartością na to, co tutaj się wydarzy. No i oczywiście z tym może, może tutaj być taka lekka niepewność. U niektórych z Was może rodzić się ekscytacja, a u których, a u niektórych po prostu niepokój. Wszystko zależy od tego, jak bardzo lubicie mieć wszystko no, poukładane i przewidywalne. Koło fortuny mówi bardzo jasno, że ten rok no, nie stoi na pewno przeciwko Wam, ale zaczyna się w takim momencie, w którym los, okoliczności i życie samo Wam tutaj podpowiada, że coś rusza dalej, tak? Wy jeszcze tutaj nie znacie trasy, no ale będzie się działo. Dla wielu rybek wejście w ten rok może być takim momentem, w którym pojawi się jakaś szansa, kochani, coś nowego, coś tutaj się otworzy. No i tak jak mówię, wiele rzeczy się poprzestawia. Bardzo ważne jest tutaj żeby sobie uzmysłowić, że koło fortuny działa takimi falami. Początek roku może być spokojniejszy, zmiany mogą narastać po prostu stopniowo. U niektórych rybek pierwsze miesiące przyniosą sygnały, znaki, jakieś takie drobne przesunięcia, które dopiero później pokażą, jak duży to był zwrot. To jest wasza energia wejścia, która po prostu mówi, że ten rok będzie pełen ruchu, a nie stagnacji. <clears throat> Kochani, jaka będzie pierwsza połowa tego roku? Ta pierwsza połowa skupia się bardzo wokół energii cesarzowej, a to jest ogromna zmiana tonu w porównaniu no, z tym, z tą energią wejściową koła fortuny. Bo jeżeli początek roku przyniósł niektórym z Was niepewność i ruch, to te pierwsze miesiące zaczynają tutaj kształtować, kręcić się wokół budowania czegoś, wokół wzrostu, no i wokół stabilizacji, tak? Cesarzowa to jest tak naprawdę karta życia, karta waszego ciała, waszych emocji, relacji, no i waszych takich realnych zasobów. Dla wielu rybek pierwsza połowa roku będzie takim momentem, w którym zaczynacie no, być bardziej odważni i zaczynacie zauważać, co jest dla was ważne. To mogą być relacje, które będą wymagać może uwagi, to może być wasze zdrowie, potrzeba regeneracji, skupienia się na swoim ciele. To mogą być projekty, które wcześniej były tylko pomysłem, a teraz tutaj zaczną nabierać no, takiego konkretnego kształtu. Dla części z Was to jest też czas skupienia bardziej na Waszym domu, na Waszej rodzinie, no i właśnie na tym poczuciu bezpieczeństwa. U innych cesarzowa pokaże się w pracy, tak, jako Wasz rozwój, być może lepsze warunki pracy, większa stabilność finansowa, albo po prostu takie poczucie, że to, co robicie, zaczyna tutaj rodzić takie prawdziwe owoce. To na pewno nie jest energia pośpiechu, kochani. To jest raczej taka energia krok po kroku, ale z uważnością i z troską. Cesarzowa zawsze niesie ze sobą troskę. Ważne jest tutaj też to, że ta energia wymaga od Was no, tego kontaktu ze sobą, tak? Możecie poczuć, niektórzy z Was mogą poczuć w tej pierwszej połowie roku, że być może do tej pory ignorowaliście jakieś takie własne, własne potrzeby, no, sygnały, które wysyłał Wam Wasz organizm. I ważne będzie właśnie, żeby teraz zwrócić na to uwagę. Um, Dla niektórych z Was to może być zmiana, decyzja o zwolnieniu tempa, zmianie tempa, tak? To może być zmiana Waszych y, priorytetów, no i właśnie postawienie bardziej na siebie, po prostu przesuniecie siebie na górę Waszej listy, a nie, a nie na dole. Y, bardzo dobry czas też, kochani, na wszelaką kreatywność y, i artystyczną, <laughs> kochani, i życiową. Um, układanie sobie życia na nowo dla, dla niektórych z Was będzie ważne, tworzenie swojego własnego rytmu, um, robienie wszystkiego tego, co Was karmi. Dla wielu rybek pierwsza połowa tego roku będzie po prostu takim momentem, w którym po raz pierwszy od dawna poczujecie, że jesteście w takim procesie wzrostu, a nie tylko w procesie przetrwania. Jakie wyzwania mogą tutaj przyjść w tej pierwszej połówce? Bardzo ciekawe wyzwanie, kochani, bo trójka buław y, mówi nam o takim czekaniu na nasze efekty. Y, to jest patrzenie w przyszłość, no, a jednocześnie takie poczucie, że coś jeszcze do końca tutaj nie ruszyło. To jest karta waszych wizji, waszych planów, takich dalszych perspektyw, ale jako wyzwanie może pokazywać takie napięcie pomiędzy tym, co zostało już tutaj zrobione, dokonane, a tym, co jeszcze się nie wydarzyło. Dla niektórych rybek to może oznaczać frustrację, tak? Możecie tutaj poczuć, że wszystko robicie, co możecie, a efektów jeszcze tak całkiem nie widać. Możecie poczuć, no, że inwestujecie w coś swoją energię, czy to emocjonalną, czy, czy to czasową, czy finansową, a tutaj, no nie wiem, może czekacie na odpowiedź kogoś. Ta energia może dotyczyć każdego aspektu waszego życia, czy to pracy, czy relacji, czy to waszych planów życiowych. Trójka puchar, pucharów, trójka buław jako wyzwanie uczy nas cierpliwości i zaufania do tego całego procesu. U niektórych z Was wyzwaniem będzie decyzja, czy iść dalej w tym kierunku, czy jeszcze troszeczkę poczekać, tak? No, a dla, dla innych będzie po prostu właśnie decyzja, żeby jednak ruszyć dalej. To jest takie czekanie na zielone, na zielone światełko. Um, możecie mieć momenty wątpliwości po prostu, czy ta droga, którą obraliście, jest rzeczywiście dobra, prawdziwa, no, gdzie chcecie dotrzeć.
Co będzie punktem zwrotnym, moi drodzy? Punktem zwrotnym jest ósemka monet, bardzo konkretna energia i bardzo ziemska. Ta karta mówi jasno, zmiany, kochani, przychodzą przez taką naszą codzienną pracę, przez konsekwencje i przez skupienie, a nie przez jakieś takie nagłe cuda. To jest taki moment w roku, w którym coś tutaj się przestawi, dlatego że Wy zaczniecie robić coś inaczej, być może bardziej regularniej, a z większą uwagą, no bardziej świadomie, tak? Cesarzowa wymaga właśnie tej troski. Dla wielu rybek ten punkt zwrotny może dotyczyć pracy lub Waszych umiejętności. Yy, mogą pojawić się takie decyzje o no, nauczeniu, douczeniu, do, doszlifowaniu tutaj yy, Waszych kwalifikacji, może dopracowaniu jakiegoś projektu, yy, może zdecydowanie się tutaj na wzięcie większej odpowiedzialności no, za jakąś Waszą ścieżkę. To nie musi być nic spektakularnego z zewnątrz, to też może być taka Wasza wewnętrzna decyzja i Wasz wewnętrzny przełom. Ósemka monet często mówi o zmianie naszego podejścia. To, ta karta nie przynosi natychmiastowych nagród, ale zmienia, no, zmienia tą ścieżkę, tak? To jest taki moment, w którym naprawdę zaczynacie pracować nad swoją przyszłością i to właśnie będzie wymagać tej cierpliwości. No ale macie tutaj taką, takie poczucie sprawczości też. Dla wielu z Was to będą po prostu takie momenty decyzji, że no, chcecie robić coś tutaj na serio, a i w momencie, kiedy zdecydujecie się zostawić ten chaos za sobą i podejmiecie decyzję, tutaj wszystko zacznie się, no, odwróci i zacznie, zacznie bardziej układać. Jaka będzie ta druga połowa tego roku? Kochani, wchodzicie w bardzo dojrzałą energię i taką stabilną przede wszystkim. Wiele rzeczy tutaj właśnie po podjęciu może tej decyzji zacznie się krystalizować, przyjmować jakiś taki realny, namacalny kształt. Po tym wcześniejszym etapie nauki, pracy nad sobą, takiego waszego systematycznego wysiłku, wreszcie tutaj możecie poczuć, że stoicie na czymś solidnym. Król monet jest kartą odpowiedzialności, jest kartą bezpieczeństwa i takiego długofalowego myślenia.
Dla części z Was będzie to wyraźny sygnał poprawy albo ustabilizowania się Waszej sytuacji finansowej. To może być lepsza pozycja zawodowa, kochani, większe poczucie kontroli nad Waszymi finansami, no albo po prostu taki spokój wynikający z tego, że wiecie właśnie, na czym tutaj stoicie, na co możecie liczyć. To nie jest energia nagłych zysków, to jest raczej taka energia mądrego zarządzania tym, co już jest. W relacjach Król Monet pokazuje się jako dojrzałość emocjonalna. I w drugiej połowie tego roku możecie bardziej widzieć jasno, czego chcecie, czego nie będziecie już tolerować, jeżeli chodzi o relacje. U niektórych z Was pojawi się większa potrzeba stabilności, jeżeli właśnie chodzi o związek, o rodzinę, o Wasze codzienne życie. To jest taki moment, w którym chaos i niepewność przestają <laughs> być atrakcyjne. Król Monet to także poczucie Waszej własnej wartości, opartej nie na marzeniach, ale właśnie na tych doświadczeniach. Wiecie, co potraficie, wiecie, co zbudowaliście już do tej pory. Dla wielu z Was to jest bardzo ważny etap, szczególnie jeżeli wcześniej tutaj były takie lata pełne wahań, no i braku takiego poczucia gruntu pod nogami. Ta druga połowa roku przynosi Wam większy spokój, kochani, i taki, taki bardzo wypracowany i namacalny. A jakie wyzwania możecie tutaj no, napotkać? Choć Król Monet daje Wam stabilność, wyzwanie drugiej połowy pokazuje się no, z wisielcem, tak? A on mówi, że nie wszystko się da, kochani, kontrolować. Ta karta mówi o takim chwilowym zatrzymaniu się, o zmianie naszej perspektywy i odpuszczeniu sobie jakiejś presji. Dla wielu rybek to może być trudne, zwłaszcza jeżeli wreszcie tutaj poczujecie, że coś zaczyna działać, tak? Coś zaczyna się stabilizować. Wisielec jako wezwanie pyta, czy potraficie nie pchać spraw na siłę, no, do przodu, czy umiecie pozwolić sobie na to, żeby tu pewne procesy dojrzały w swoim tempie. U niektórych z Was może pojawić się frustracja związana z jakimiś opóźnieniami, yy, zawieszeniem jakiejś decyzji albo po prostu sytuacji, w której po prostu będziecie musieli poczekać, bo wszystko tutaj jeszcze tak do końca nie będzie gotowe.
To wyzwanie często dotyczy naszej wewnętrznej zmiany, takiego naszego wewnętrznego spojrzenia. Coś, co do tej pory było traktowane jako problem, nagle no, będzie tutaj wymagać zupełnie innego podejścia. Wisielec nie zabiera Wam stabilności, którą przyniesie Wam Król Monet, ale on Was uczy, że prawdziwa dojrzałość polega na umiejętności zatrzymania się i spojrzenia głębiej. Dla części z Was to może być taki czas refleksji, kochani, pracy z Waszymi przekonaniami, odpuszczenie tutaj sobie jakichś takich starych y, tematów. Wisielec jest też kartą poświęcenia, tak? Także no to nasuwa się takie pytanie, czy to, co robicie, robicie naprawdę zgodnie z sobą, czy poświęcacie się tutaj, no, z jakichś innych powodów. Bardzo piękna karta, ja bardzo lubię wisielca, jest piękną energią, która, no to jest energia przebudzenia przede wszystkim. Kochani, co będzie tutaj dojrzewać y, przez cały ten rok w takim tle? Co Wam będzie towarzyszyć? No, towarzyszyć Wam będzie dwójka mieczy, a to jest karta Waszego wewnętrznego zawieszenia, tak? To są jakieś y, nierozstrzygnięte decyzje. Y, tutaj może chodzić o Waszą emocjonalną ochronę. Energia bardzo subtelna i niezwykle istotna. Przez cały rok możecie nosić w sobie jakąś jedną ważną decyzję, która być może jeszcze nie będzie gotowa, żeby zostać podjęta. To może dotyczyć relacji, kochani, to może dotyczyć waszego kierunku y, zawodowego albo po prostu waszego miejsca w życiu. Dwójka mieczy pokazuje, że nie wszystko musi być rozstrzygnięte od razu, no może właśnie w tym roku. Czasem jest taka potrzeba ochrony naszego serduszka, naszego umysłu. Um, no, warto tutaj jest nie podejmować pewnych decyzji zbyt wcześnie. U części z Was ta karta może objawiać się jako unikanie jakiejś konfrontacji też. Być może z samym sobą, no, być może z kimś innym, ale tutaj coś dojrzewa, coś bardzo ważnego i to jest taka, myślę, gotowość do jasności. Choć przez większość roku mogliście tutaj balansować, tak, pomiędzy takim tak i nie, to tutaj ta decyzja będzie nabierać kształtu. Dwójka mieczy mówi też o uczeniu się stawiania granic. Nie jako walki, ale to jest taki wasz spokojny wybór, czego już tutaj nie będziecie brali ze sobą, co sobie tutaj odpuścicie. To będzie dojrzewać bardzo powoli w was, kochani, ale to jest bardzo konkretna, bardzo konkretna i taka konsekwentna energia.
Czego ten rok będzie Was uczył? Lekcją tego roku jest no, czwórka buław, która jest kartą świętowania, kochani, kartą stabilności i takiego waszego emocjonalnego poczucia przynależności. Ten rok uczy Was, że bezpieczeństwo, tak, osiągnięcie tego bezpieczeństwa, stabilności nie musi być ciężarem, a radość nie musi być chwilowa. Dla wielu rybek to jest bardzo ważna lekcja, bo to jest takie pozwolenie sobie na spokój bez poczucia winy, kochani. Um, uczycie się tutaj cieszyć tym, co jest, zamiast tego, co, zamiast tutaj ciągle przygotowywać się no, na jakieś kolejne kryzysy czy dramaty. Czwórka buław pokazuje, że stabilność może być lekka, wspierająca, no i taka pełna ciepła. To jest także nauka budowania waszej własnej przestrzeni, tak? To jest wasz dom, to są wasze relacje, to jest wasze miejsce w świecie, w którym można po prostu być sobą. Dla części z Was to będzie bardzo dosłowne. Ja myślę, że wiele z Was planuje w tym roku zmianę, no, przeprowadzkę, jakieś większe, większe zmiany miejsca zamieszkania. Niektórzy z Was może planują założenie rodziny albo zmianę, jak ta rodzina wygląda. To jest Wasza wspólnota, Wasi znajomi, przyjaciele. A dla innych ta karta mówi o Waszym takim wewnętrznym poczuciu, że to jest po prostu wasze, wasze miejsce, że jesteście no, we właściwym czasie z, z właściwymi osobami. Z jaką energią wyjdziecie z tego roku? Kończycie ten rok w energii Pazia Mieczy, a to jest energia ciekawości, świeżości, no i takiej gotowości do dalszego rozwoju. Bardzo symboliczne zakończenie po tym roku no, stabilizacji i wielu takich wewnętrznych decyzji. Paź Mieczy nie jest jeszcze mistrzem, ale on jest otwarty tutaj, kochani, na naukę, czujny, zainteresowany światem i tym, co jest wokół niego. Um, wychodzicie z tego roku z takim nowym spojrzeniem, z nowymi pytaniami i przede wszystkim taką chęcią dalszego uczenia się. Dla wielu z Was to jest taki moment, w którym będziecie jasno widzieć, co chcecie dalej tutaj eksplorować. To jest energia mm, takiej umysłowej lekkości, być może po cięższych latach. Gotowość do rozmów, kochani, do mówienia waszym własnym głosem, do zadawania pytań bez lęku.
Także no pięknie, piękne zamknięcie, kochani, bo to jest taka otwartość Waszej głowy i ciekawość przede wszystkim, jeżeli tutaj chodzi o przyszłość. Moje rybki, bardzo Wam dziękuję za wsparcie w, a, podczas tego roku, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie. Ja oczywiście życzę Wam wspaniałego, wspaniałego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Oczywiście będzie wiele pytań, pytań, czytań a, w tym nadchodzącym roku, na które Was zapraszam. A teraz ściskam Was bardzo gorąco i do usłyszenia. Pa, pa, moi drodzy.